Witam, z tej strony Mads Christiansen. Dzisiaj przedstawię wam moje typy na grupę B i grupę C. I przepraszam za to, że wczoraj i przedwczoraj nie było <clears throat> żadnego streamu z kulis. W czwartek mnie nie było, a wczoraj nie wiem, co robiłem. Zwalam na majstra, to jego wina, przytrzymał mnie. I teraz dzisiaj ze mną będzie majster,
Witam.
Adamek
Microphone activated.
i Pupek.
Witam.
<clears throat> Więc teraz przechodzimy do głównej rzeczy, czyli do grupy B. A w grupie B znajdują się takie drużyny, moim zdaniem, można powiedzieć, że powinny jakby się dało, to powinny we 3 wyjść dalej, ale tak nie można. No i teraz biorąc pod uwagę wszystko, co może się stać, wszystko, co może być, i przepraszam, że nic nie mówiłem, coś się zwiesiło. I moim zdaniem w <clears throat> tej grupie B, tak myślę, że Bośnia i Hercegowina powinna wyjść z drugiego miejsca, tam grają nawet znani zawodnicy. Drugą taką reprezentacją jest reprezentacja Niemiec, którą mam do niej bardzo duży respekt, gdyż trwają od już bardzo dawna, z tego co mi się wydaje, od pierwszego forum. <clears throat> No, tacy zawodnicy jak Dawidosław, Chicken, El Nino, Halt, Tasio, no to są gwiazdy tej reprezentacji, ale również Sęp Zatorze i Adiko to są zawodnicy tacy mniej znani, ale też grający z bardzo dobrą renomą i mają bardzo duży potencjał, żeby osiągnąć coś w tych mistrzostwach, niż się bawić w jakieś duperele.
Tu koledzy na TeamSpeaku piszą, że Sęp to legenda, z tym się zgodzę. Chociaż mniejsza z tym. W drużynie Bośni i Hercegowiny na bramce wiadomo, bardzo nam znany Lewusek, według mnie jeden z lepszych bramkarzy na naszym forum. Do tego Majster, Roger, Spartacus, Shogun, Xardas. No to są zawodnicy też bardzo znani i wyróżniający się na handballu, jak i też w innych stylach gry na haxballu. No moim zdaniem ta reprezentacja też ma w sobie taką, nazwę to, siłę, żeby pokazać się z dobrej strony. Reprezentacja Cypru. No cóż o niej można powiedzieć, kiedyś Cypr istniał i to byli bardzo znani gracze, teraz to Cypr się bardzo pozmieniał. Alvaro, Apache, Hohai, Komornik, Nickname, Niki, Sentabalugi, no z tego co mi się wydaje to tak troszkę z tego Avengersi wyszli, ale to tak moim zdaniem to jest taka reprezentacja, co niestety jest skazana na zjedzenie przez Bośnię i reprezentację Niemiec. Dzisiaj o godzinie 21 odbywa się mecz Niemcy-Bośnia i Hercegowina, na który serdecznie zapraszam w swoim imieniu, jak i w imieniu całego Haxball Plus. Więc przejdźmy teraz do konkretów, do tego meczu. Moim zdaniem powinien wyjść z tego meczu remis, choć na pewno się nie zgadzacie, chcielibyście, żeby wasza reprezentacja wygrała, choć tak nie będzie. No i cóż mogę powiedzieć więcej co do tego meczu. No bardzo wyrównany to będzie mecz. Będzie grał w nim Majster, który jest z nami. I którego bardzo pozdrawiam. No i przejdźmy już do pierwszego gościa, którym jest Majster.
Witam ponownie.
Majster, powiedz nam, czemu właśnie to reprezentacja Bośni, a nie inna?
Ale chodzi o wygraną, tak, w tym meczu?
No tak, czy stawiasz na swoją reprezentację, czy na reprezentację Niemiec, choć wiadomo, że postawisz na Bośnię, bo w niej grasz.
No oczywiście, że Bośnia. W każdym cale ją zjadamy. Niemcy pokazali swoją siłę w Pucharze Prohaxa, gdzie mój klub przegrał na fuksie z nimi, jak wiadomo.
No z tego, co ten mecz sędziowałem, to no z 2-0 przegrać tak no za przeproszeniem <clears throat> bardzo mocno, choć 5-3 bodajże było.
Majster,
Tak, dokładnie.
no pochwal się swoimi osiągnięciami.
Nie no, ja jestem skromny chłopak. I nie lubię się tak chwalić.
<clears throat> Majster, a jeśli przeszedłbyś do reprezentacji na przykład Norwegii po tej wczorajszej ich, nazwę to, załamaniu formy, czy cieszyłbyś się z tego?
No oni zagrali raczej tak dla beki. Widziałem ten mecz. No i raczej nie. Niby niki w Haxballu dobre, ale zgrania nie ma.
A co powiesz nam na to, Norwegia bez Sknerusa, to jest Norwegia?
Raczej nie. On kierował tym wszystkim i u niego grałem. I inaczej w ogóle gra wyglądała, gdy on był w tej reprezentacji.
Majster, za 45 minut ten bardzo ważny mecz początkowy, wskazujący nam już drogę do zwycięstwa w grupie. Kto go wygra, ma prawie pewne pierwsze miejsce w grupie. A co powiesz nam o samej reprezentacji Niemiec, a później o reprezentacji Cypru?
No co by tu powiedzieć, skład Niemiec prawie od początku się nie zmienia. Tam lekkie wzmocnienia typu Sęp Zatorze czy tam Adiko. A styl gry raczej się nie... Więc no możemy powalczyć z nimi. My też mamy dobry skład.
A reprezentacja Cypru?
No, małe mają szanse na awans i w ogóle jakąś wygraną z Niemcami czy Bośnią. No ale może jakaś niespodzianka będzie.
No, moim zdaniem taki gracz jak Synta Balugi w tym Cyprze to powinien ich napędzić, ale jeden gracz w takim turnieju moim zdaniem nic nie zdziała. Dobra, majster, z tego co ja wiem, to masz mecz za chwilę, więc idź się przygotowywać. A my teraz przejdziemy do Adamka.
Witam.
Adamek, co nam możesz opowiedzieć o swojej reprezentacji?
No ciężko jest cokolwiek powiedzieć. Młody zespół, jedynie tam max 3 możliwe znane osoby, które mogą być znane na forum.
Pozwól, że ci przerwę. Dla tych, co nie wiedzą, to jest grupa B i grupa C. Więc teraz mówimy oczywiście o grupie C.
I Belgii.
I Belgii, tak.
No także, no to jest nasz pierwszy turniej, dopiero zaczynamy się zgrywać. Sparingi wychodziły nam w miarę. Najlepszym według mnie zawodnikiem u nas obecnie jest Embek. No, ale nie wiem.
No, twoim zdaniem Embek, a moim zdaniem to u was no każdy jest świetny pod względem tym, jak gra i też jakie ma doświadczenie, chociaż z tego, co mi się wydaje, to Fred gra mało w handballa, więc będzie takim nieznanym człowiekiem moim zdaniem. Ale teraz co wiesz nam o przeciwnikach? Pierwszy mecz gracie, z tego co wiem, z Polską, bardzo trudna reprezentacja, którą prowadzi Żeli, którego pozdrawiam z tego miejsca. Co nam o nich powiesz?
No to jest właśnie rywal, którego najbardziej się obawiamy. Jest według nas faworyt w naszej grupie. Mają świetnych zawodników. No i raczej wyjdą z pierwszego miejsca w grupie C.
No, wrócił Mistyk, bardzo znany gracz. X-Kosmos, Żeli, Nakulma, Johan, intelektualny zbawca, Cavani, Big Bat, Alley, no same gwiazdy naszego handballa na lidze. Teraz pozostały nam dwie reprezentacje, mianowicie reprezentacja Węgier i Liechtensteinu. Co nam powiesz o reprezentacji Węgier? Bardzo znany zespół, jedni z takich bardziej znanych graczy, Sparta, Ryku, <clears throat> Oster, Kazimierz Dejna, Ibrahimowicz i jeszcze reszta. Co nam o nich powiesz?
No też dobry zespół. Też mają szansę wyjść z grupy, ale ostatnio graliśmy z nimi sparring, to przegraliśmy go jedynie 2-1. Ale no ciężko też jest mówić o rywalach.
No tak, ale pozostała nam reprezentacja Liechtensteinu, którą prowadzi Where's the Cow, którego pozdrawiam tak bardzo serdecznie z całego serca. I zebrał takich zawodników jak Warzyw, Tarczow, Stefan, Rasowy, Vegeta, Flaczek, Bec. Znani zawodnicy według ciebie?
No, najbardziej znanym dla mnie jest Where's the Cow, z którym chyba obecnie gram w klubie, który do nas dołączył akurat po sezonie.
No, jest to, jak się nie mylę, jego powrót, tak?
Tak, powrót, ten jakże świetny gracz zaczął grać na pierwszym forum i wtedy nasze losy się styknęły, ale nie mówimy tu o historii, mówimy tu o przyszłości i teraźniejszości. Drugi mecz macie właśnie z...
Tak, my z Węgrami.
Tak, pomyliło mi się coś, <laughs> wyskoczył mi jakiś błąd.
Ostatni z Liechtensteinem już.
Ostatni z Liechtensteinem, tak? A jak stawiasz wasze szanse na wyjście z grupy, na zdobycie tego jakże ważnego pucharu na naszym forum?
No, wyjście z grupy stawiam 50%, ponieważ dopiero zaczynamy się zgrać, zaczynamy razem ze sobą grać. No i tak do końca się jeszcze nie dogadujemy na boisku, ale mam nadzieję, że to dopiero na sparring, przepraszam, nie na sparingach, tylko na meczach wszystko wyjdzie.
Wake up.
Mam nadzieję, że nam się uda wyjść z tej grupy i coś tam osiągnąć.
Hey, wake up.
A no, jak to z tradycji, tradycja nakazuje, zawsze na koniec można kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam całe prohax.
Dziękuję, Adamek. I teraz majster tu mi się spina, że mu nie dałem. Majster, przepraszam, zapomniałem i ci nie dam. <laughs> Nie no, majster, proszę, pozdrów kogoś.
Pozdrawiam Rogera, Eryka, który szuka klubu. No i nie prosił. Nie, ciebie nie. Dziękuję.
Dobra, dziękuję, majster. Teraz nadchodzi moment na Pupka. Pupek, witamy cię jeszcze raz.
Witam ponownie.
Pupek, co nam powiesz o swojej reprezentacji, o swoich celach na przyszłość?
No, będziemy się starać wyjść, ale można powalczyć i jakoś.
Mamy tu jakieś krasnale na linach, z tego co widzę poza stacją. <clears throat> No, Pupek
User in your channel timed out.
niestety cię przerywa. Podobno babcia mu komputer wyłączyła, ale nie obrażamy kolegi.
No cóż, od razu jutro Was zapraszam na grupę D i na podsumowanie dzisiejszego meczu Bośnia i Hercegowina z reprezentacją Niemiec. A wracając do wczorajszego meczu, był to mecz Holandia-Norwegia. Sam nie wiem, co się stało. No i cóż mogę powiedzieć o Norwegii.
User joined your channel.
Norwegia to wspaniały zespół, lecz wczoraj no nie pokazali się z dobrej strony. A według mnie w tych mistrzostwach na wygraną zasługuje bardziej reprezentacja Norwegii, która niestety wczoraj przegrała, choć zaczynałem w niej swoje bardzo dobre początki. Widzę, że już Pupek wrócił. Wróćmy do Pupka. Pupek, na przyszły raz to kup sobie słuchawki. Więc Pupek, powiedz nam coś o swojej reprezentacji. Pupek, halo.
User in your channel timed out.
Znowu krasnale na antenach, więc z Pupkiem to przestaniemy.
A
Nie połączenie. I teraz majster chce coś powiedzieć.
Nie, nic, nic, nic.
No to niestety majster, przepraszam. Pupek tu nam sygnalizuje, że neta mu wysadziło w kosmos. Więc co nam pozostaje jeszcze dzisiaj do powiedzenia? A mianowicie nic. Zapraszam do czytania moich recenzji horrorów. Pozdrawiam Lewuska, Empka, naszą administrację. Oczywiście majstra nigdy nie pozdrowię, bo to lamus. Pozdrawiam Deko, Sempa w Zalewie, Bogusia, ale zresztą wszystkich, co to słuchają, to zbędną gadkę, sranie i zatracanie wam czasu.
User joined your channel.
Zapraszam jutro na godzinę 20, gdzie podsumujemy grupę D. Mianowicie będę w roli prowadzącego, jak i w roli wysłannika naszej reprezentacji, mojej reprezentacji Austrii, którą serdecznie pozdrawiam, w szczególności Groca, który ma bana na forum. I proszę administratorów, używajcie na przyszły raz procentów, bo ban nie ma tu mniejszego znaczenia. Procenty moim zdaniem są lepszą karą.
Przepraszam cię, a za to, że wyzywasz mnie na czacie, piszę skargę do administracji. Pupek, czy możemy się z tobą już porozumieć, czy znowu kłopoty techniczne?
Dobra, sorry, coś zaczęło się zacinać, nagle mi wysadziło jakby neta.
No to pochwal nam się swoją reprezentacją.
Szczerze to nie wiem, czy jest się czym chwalić, ale no, grał na... Niestety skład posypał przed całymi mistrzostwami, bo były jakieś rachunki między Haltem a tym Alvaro Moratą, Nikim itp. No i się posypały multi i no i permy. Połowa składu tak jakby wypadła.
No niestety możemy tylko współczuć tobie, ale czy jest nadzieja, że zagracie w tych mistrzostwach?
No jest nadzieja. Syn ma jakieś dziwne pomysły, żeby sprowadzać MVP za Haksa, ale coś wątpię, żeby doszli. No, a patrz, nie żyje na GG, no po prostu aktywność zerowa, no problemy są niezłe.
No niestety, ale jakbyście zagrali chociaż jeden mecz, to byłoby dobrze.
No, byłoby dobrze.
No nic, Pupek, opisz nam siebie.
Mi samego siebie opisywać. Mogę opisać Proska syna Tabalugi.
To proszę, opisuj go.
No, najlepszy zawodnik Prohaxa, robi wszystkich jak psa, Divito przy nim sta...
Ale proszę się wyrażać.
Jak?
Proszę się wyrażać.
Przepraszam. No, syn Tabalugi to dla mnie mentor, najlepszy zawodnik Prohaxa, po prostu, no, po prostu król Handa.
No według mnie jest na odwrót, ale pozdrawiam cię, synie Tabalugi.
Chciałbym go pozdrowić Prohax.
O, możesz pozdrowić tyle osób, ile chcesz, masz na to czas.
No to pozdrawiam cały Prohax i syna Tabalugi na czele.
A w szczególności mnie, bo jesteśmy dobrymi kolegami, jak i z Tesco, tak i z Reala.
Jeszcze raz?
Co to za słownictwo?
Proszę się wyrazić.
Przepraszam. <clears throat> No nic, Pupek. Dziękujemy tobie, że znajdziesz chociaż te pół godziny czasu.
No ja również dziękuję.
Dziękuję, majster, że nie poszedłeś na tą ligę i wyraziłeś swoje zdanie o przemocy w rodzinie.
Jak i dziękuję Adamkowi. Adamek i propozycja do ciebie. Czy zechciałbyś być naszym komentatorem?
Ja?
Tak, ty.
A zobacz, mogę być, może nie.
Skoro grasz już w handballa też od początku jego czasów i zamiast Lewuska, którego niestety nie ma, bo sam niestety nic nie ogarnę za dużo. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, życzę miłej nocy, miłego wieczoru, miłego tygodnia i ciepłych lasek.
Koniec?
Tak, kończymy już. Dziękuję wszystkim. Na razie.
Do widzenia.